No i zaczynamy się przeprawiać przez to. Będę musiał pomóc raczej Kamilowi, bo sam po tej kłodzie nie przejdzie. Chyba że wpadniemy razem. <laughs> Idź, synu, powolutku. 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 Nie bujaj się, bo jak będziesz chciał spaść, ja cię nie utrzymam. A mama nas... <laughs> Idź, idź, powoli. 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 O, już jesteśmy na miejscu. Zejdź tu, trzymaj się jedną rączką. Czy ja mam pierwszy zejść? To ja schodzę pierwszy. <laughs> O, i teraz kolej na Kamila. Daj rączkę. Oj! Dobrze, przeprawiliśmy się. Idziemy dalej.